Panie wójcie, to jedna z większych i ważniejszych inwestycji, jeżeli chodzi o Nowy Duninów, jaką za chwilę rozpoczniecie. Kanalizacja bardzo potrzebna mieszkańcom, no a jeżeli chodzi o finansowanie, to też bardzo duża tutaj kwotowo.
Rozbudowa kanalizacji, duża inwestycja, jedna z większych, cztery miliony złotych po przetargu jesteśmy. Za chwilę wejdą maszyny, sprzęt i będziemy budować kanalizację oraz wodociąg rozbudowywać, bo to jest nowa część zabudowy na terenie Nowego Duninowa. Piękna zabudowa, natomiast nie ma kanalizacji, nie ma wody na niektórych osiedlach, mini osiedlach, dlatego też w ramach dużego projektu będziemy robili rozbudowę wodociągu. To jest około kilometra będzie nowej instalacji wodociągowej i półtora kilometra instalacji kanalizacyjnej, przy czym to będzie główna nitka, bez przyłączy, ale daje szansę mieszkańcom na podłączenie się do kanalizacji i wody.
To, tak jak wspomnieliśmy, bardzo duża inwestycja finansowo zaspokoi tutaj zapotrzebowanie mieszkańców tej części gminy?
Tak, zaspokoi, bo mieszkańcy już sygnalizowali o tym, że potrzebna jest kanalizacja i potrzebna jest rozbudowa wodociągu. Natomiast również zadbaliśmy o to, żeby zmodernizować, rozbudować oczyszczalnię ścieków, bo te ścieki gdzieś muszą być odprowadzone. Dlatego też ta oczyszczalnia, która była piętnaście lat temu wybudowana, wymaga rozbudowy i modernizacji. To też jest dość duża kwota na rozbudowę oczyszczalni w Nowym Duninowie przeznaczona, bo po przetargu to jest trzy miliony czterysta tysięcy złotych. To jak na budżet gminy astronomiczna kwota.
A skąd dodatkowe środki? Bo budżet jest, tak jak rozmawialiśmy wielokrotnie, no nie da się go rozciągnąć maksymalnie na wszystkie potrzebne inwestycje.
Budżet jest bardzo niski, dlatego musimy starać się o pozyskanie środków z zewnątrz. Są to środki unijne, które przechodzą przez samorząd województwa mazowieckiego, Adama Struzika, marszałka województwa, i te środki udało nam się pozyskać. Inaczej nie wyobrażałbym sobie rozbudowy i modernizacji, czy też rozbudowy wodociągu, kanalizacji bez tych dużych środków. I tak z budżetu te środki Gwarantowały stuprocentowe pokrycie tej inwestycji. Natomiast po przetargu ceny rosną, jak widzimy, więc po przetargu ta kwota wzrosła i musimy z budżetu z ubolewaniem, stwierdzam, dołożyć dwieście tysięcy złotych.
A jak długo potrwają prace? Wspomniał pan, że za chwilę tutaj e, firma wejdzie i rozpocznie je, czyli e, do kiedy się skończą i e, czy to będzie się wiązało również dla mieszkańców z jakimiś uciążliwościami?
Na pewno tak. Na początek będzie wybudowana sieć kanalizacyjna i wodociągowa, bo to jest najłatwiejsze zadanie. Natomiast w drugim etapie będzie modernizacja i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Nowym Duninowie. Projekt jest przewidziany na realizację tego projektu w cyklu dwuletnim, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim chcemy zrealizować rozbudowę wodociągu i kanalizacji, natomiast zakończyć całe zadanie z rozbudową oczyszczalni włącznie do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
A panie wójcie, czy mieszkańcy w trakcie realizacji tej inwestycji będą mogli na przykład e, zadbać o to, żeby przyłączyć się do e, kanalizacji, żeby e, podpiąć się za jednym zamachem, tak e, może powiedzmy, czy to dopiero jak się skończy cała inwestycja, wtedy będzie można e, mówić o przyłączaniu?
To znaczy jest taka możliwość oczywiście po stronie mieszkańców, że jeżeli będą chcieli się w trakcie wpiąć do instalacji wodociągowej czy kanalizacyjnej, to będą mogli.